Kurde, wcześniejszy filmik nie wypalił. Bo coś się stało i wstawił się, ale widzicie, to error jakiś. Jak to oglądał, to wielkie dzięki, ale nic tam nie ma. Dobra, teraz trzeba to... O, tutaj trzeba domalować, tu się nie domalowało.
Nie strącił tego w to błoto, dobra?
No. Ładnie dwa razy zakonserwowane. O kurczę. Ups, ups, ups. Z jakiej tu bomby się zrobił? Chyba nie. I ładnie dwa razy zakonserwowane. Na pewno będą trzymać długie lata. Bez rdzy i bez zgnicia. Co ja mam powiedzieć? Oj, telefon uwaliłem. Ups. To też nie. No co, będziemy się żegnać, nie? Bardzo krótki odcinek. Sorry was za ten wcześniejszy, ale cóż ja mam... Ale tata to dojechał. Będę wam kończyć. I co? Życzę wam miłego dnia. Wpadajcie na mój kanał. To cześć. Widzimy się albo nie. Zobaczymy, może jeszcze wrócę do tego odcinka, bo może będziemy jeszcze malować. Więc do zobaczenia. Będziemy malować i tyle. Dobra. E, to tak. E, wymyte, bo jak przyszły, to były całe zaolejone. E, jak się je umyło fajnie, tam szczotką tym, potem jeszcze e, pod ciśnieniem, karcherem, e, się je do piaskarki wsadziło, godzinę się w piaskarce pukało, <laughs> jak tak, jak zwał, tak zwał. E, e, I e, dwa razy epoksydem e, pomalowane i mówiąc, e, wahacze zostały pomalowane i fajnie odrestaurowane i można je założyć te tulejki tutaj na te, te dwie, tam, tutaj, tu, tutaj, tu i tutaj, tam i tam osłony na silnik i gitara. Więc bajo.
Dupa, dupa.